Dodajmy trochę stylów CSS do naszej aplikacji. W jaki sposób? Zwróćmy uwagę, że nasz app.js ma tutaj już zaimportowany plik stylów CSS. Super. Więc tam, gdzie pojawi się nasz komponent na stronie, zostanie użyty, tam też będziemy mieli dostęp do tego pliku. Zostanie on po prostu użyty i pojawi się u nas. No zobaczmy zresztą, jak to by wyglądało. Tutaj jak sobie podejrzymy, mamy diva, mamy body, gdzieś tutaj w body? Nie w body, w headzie <laughs> oczywiście, w headzie szukamy style, znacznik style, mamy jeden style, drugi style. Mamy dwa style, ponieważ mamy jeszcze index CSS, gdzie w index JavaScript nam się pojawia. Czyli w ten pierwszy, zobaczmy, mamy body, index JavaScript, to nie jest to, to jest to. Ok, mamy nasze body i to zostało tutaj dodane. Oczywiście możemy sobie to zmienić, wymienić, to naturalna sprawa. Zostawię to na razie tak, jak jest i mamy drugi style właśnie z app CSS, ale on jest pusty, więc jak widzimy, tutaj też wszystko jest puste, po prostu jest dodane. Tak, w taki sposób tworzy nam tutaj naszego CSS, przynajmniej w tej wersji tutaj serwera deweloperskiego, bo później jak sobie tworzymy wersję na produkcję, czyli używamy npm run build tej komendy u nas w konsoli, to stworzymy wersję, stworzymy katalog build, wersję produkcyjną, gdzie jeszcze inaczej ten CSS zostanie w pliku tam zamknięty. No dobra, ale w tym momencie on wygląda w ten sposób tak, że mamy tutaj style. Więc tam, gdzie jest ten komponent użyty, tam będą te style dodane. Więc my się skupimy na razie na app.js, po to, by chwilę popracować, a jeszcze będę chciał powiedzieć, jak taki plik CSS dodać ewentualnie do któregoś z naszych tutaj modułów. Dobra, więc zaczniemy od input, button. Zaczniemy właściwie od klasy, zaraz zobaczę, jaką tam użyliśmy klasę, żeby z klas też korzystać. App CSS, trochę mało miejsca mam, nie widzę na górze, trochę sobie powiększę. Dobra, app.js. Najpierw chcę zobaczyć, jaką my tutaj mamy klasę, jak ona się nazywała, div class name app. Ok, czyli kropeczka app. Od tego zaczniemy i zrobimy sobie inputa i zrobimy sobie od razu button w bardzo podobny sposób, tak, żeby było szybciej. Damy tutaj marginesy, 20 pikseli. Dobra, damy paddingi, 10 pikseli, 20 pikseli, będzie to ładnie wyglądało. Już na tym etapie powinniśmy zobaczyć efekt. Zresztą zobaczymy, style już zawierają te informacje. No i te nasze elementy input, button też powinny zawierać, a nie zawierają. Co tutaj się stało? Dlaczego nie zawieracie tych informacji? Dlaczego się nie odnosicie? Mógłbym zapytać. Zobaczmy.
Style input. Co jest naszym inputem nie tak? Input, który jest. A, klasa jest z wielkiej litery napisana. Ok. No to możemy przyjąć tą konwencję, która już zostanie, wielkość liter ma znaczenie. Dobra, więc mamy Kołobrzeg jeszcze wpisany i mamy wyszukaj miasta. Dobra, żeby było obok siebie, to przesuniemy w taki sposób. To już działa. Ok, więc na dobry początek idźmy dalej, zróbmy sobie bordery, 2 piksele solid gray. Dobra. Dalej mamy background color i tutaj zrobimy white dla obu, bo ten input jest biały. Teraz chcemy, żeby przycisk był biały. No i zobaczmy, czy to już wygląda. Ale bordery zrobiłem. 2 piksele zróbmy tutaj w ten sposób. Dobra. Ok, wyszukaj miasto mamy. To teraz chciałbym, żeby po najechaniu na przycisk on się robił czarny, czyli zrobimy sobie kropeczka up, button i damy hovera. Dobra, i chcemy, żeby background color stał się black. Czyli 000, kolor, żeby stał się white. Dobra. O, za dużo jeden. I chcielibyśmy jeszcze, żeby tutaj nam się zrobił cursor pointer po najechaniu. To zróbmy sobie jeszcze tutaj up button. Możemy to użyć w hover, ale lepiej jest generalnie użyć cursor pointer nie po najechaniu, tylko normalnie. Dobra. Zobaczmy. Najeżdżamy. Fajnie. Zmienia się wskaźnik na rączkę. To właśnie cursor pointer, jak ktoś tam nie pamięta. No i background color, color, co my to jeszcze zrobimy? Border, zmienimy sobie border color na black. No i chcemy, żeby to jeszcze się nie odbywało tak nagle, tylko chcemy zrobić to jakąś animacją, więc zrobimy sobie tutaj transition i określimy to na tam 0,3 sekundy. Dobra, teraz będziemy mieli taką animację. Fajnie, dynamicznie. Dobra, Kołobrzeg, ok. Może być tak, jak mamy w tym momencie. Nic tutaj więcej nie potrzebujemy zmieniać, jeśli chodzi o te elementy. I chciałbym jeszcze, żebyśmy skupili się na tym result. I moglibyśmy oczywiście określić to też tutaj w tym app.js, ale ja chcę pokazać, jak zaimportować plik CSS. Więc idę do result i tutaj w tym miejscu będziemy chcieli po prostu zrobić import pliku CSS. Podajemy ścieżkę. Oczywiście cudzysłów i ścieżka. Powinien nazywać się tak samo, nie musi, ale powinien dla naszej przejrzystości tutaj CSS. Już podajemy końcówkę, tak jak nie podajemy, jeżeli importujemy, widzimy nasz komponent.
Tak, plik JavaScript, jeżeli importujemy, to tutaj .js nie jest potrzebne. Natomiast jeżeli jesteśmy w result, znaczy gdziekolwiek jesteśmy i pobieramy plik CSS, no to musimy w ten sposób. Oczywiście teraz może nam się pojawić błąd, ponieważ tego pliku nie ma, a próbujemy go zaimportować, więc potrzebujemy go dodać. Tak, czyli w components, new file, no i napiszmy sobie result CSS. No i w tym momencie możemy sobie określić dla naszego result. Zobaczmy, czy mamy tu jakąś klasę. Mamy class name result i do niej się odniesiemy. No to wracamy tutaj. Dobra, result. No i tak określmy sobie, wpiszmy jakieś miasto, zobaczmy, jak to wygląda w tym momencie. Piotrków Trybunalski będzie dłużej. Zobaczymy, czy jest. Zobaczymy, czy radzi sobie ze spacjami wszystko. Ok, mamy Piotrków Trybunalski, 0 stopni, fajnie, spoko. Więc chcemy to przesunąć trochę w prawo. Zróbmy to jakiś margin left 50 pikseli. I możemy jeszcze dać jakiś delikatny padding, na przykład, no nie wiem, <laughs> padding top 20 pikseli i dajmy border top 2 piksele solid i delikatny bardzo kolorek DDD. Zobaczę, co z tego wyjdzie. Ok, mamy w ten sposób. <laughs> Tu margin left i margin right dajmy od razu. 50 pikseli. Oczywiście to trzeba by dostylować, jak ktoś by tam <laughs> się, to tak tylko pokazujemy CSS, który możemy użyć w aplikacji Reactowej. I tyle. Moglibyśmy jeszcze napisać, że wszystkie nasze H mają być, tam używamy H3 chyba i H1, H4, result H4. Oczywiście strukturę HTML powinniśmy przemyśleć lepiej, niż tutaj pokazałem, bo H3, H4 sobie tak użyłem z głowy. Powinniśmy to ocenić, tak, według tego, co tam używamy w HTML-u. Więc jak nie używamy H1, no to tam H3, H4 to zawsze jest kontrowersyjne, czy możemy użyć, jak nie ma H1 i H2, ale nie o tym. Teraz zróbmy sobie po prostu font weight, żeby nie był bold, tylko żeby był normal. Zobaczmy. No i tego ema, którego tam mamy dodatkowo, bo używamy ema w tym result, mamy tam znacznik em, którym zamiast stronga użyliśmy, to zróbmy, żeby em dodatkowo był pogrubiony, czyli font weight. Tak, bo nie zrobiłem tutaj nawiasu, więc on mi tu nie chce nic podpowiedzieć. Font weight i zróbmy tu bold. Dobra. Ok, no i Piotrków będzie pogrubiony. Spoko.
Powiedzmy, że w ten sposób to może zostać ostylowanie, więc dołożyliśmy sobie po prostu tutaj CSS-a i teraz powinniśmy zobaczyć w headzie nawet trzy CSS-y w ten sposób dodane. Mówię, później to jest jeszcze optymalizowane, bundlowane, tak, że zamieniane na jeden plik. W tym momencie dla serweru deweloperskiego to w ten sposób wygląda. To jest app input, tutaj będziemy mieli właśnie result, a tutaj mamy body index CSS ten nasz. Wszystko, co potrzeba, mamy. I została nam ostatnia część pracy. Właściwie tylko jeszcze jedną rzecz, jak sobie tak w międzyczasie zobaczyłem, bym zoptymalizował tak na szybko, a mianowicie w naszym result. Zobaczmy, gdzie jesteś result. <laughs> Jestem w result, Boże święty. Niekoniecznie tutaj, tak, jeżeli tu używamy diva, to już niekoniecznie tu musimy kolejnego. Możemy, no ale trochę za dużo tych divów. Jeśli nie chcemy, to po prostu React Fragment, który z punktu widzenia naszego Document Object Model zostanie zignorowany, ten element nie będzie wyświetlony, czyli React Fragment możemy dodać i wtedy no, musimy mieć jeden element nadrzędny, ale niekoniecznie musi to być div, a jeszcze szybciej możemy, jeżeli korzystamy tam z Babel, akurat tutaj w naszym Create React, mamy już Babel 7 w tym momencie, tak, czyli nasz kompilator do kodu ECMAScript 5, naszego JSX-a i ECMAScript 6 i dalszych wersji standardów, więc możemy już użyć takiego jeszcze skrótu zamiast React Fragment. To jest React Fragment, tylko napisany skrótem. Też zadziała, więc nie stworzy nam to po prostu dodatkowego diva w naszej strukturze. Jak teraz sobie podejrzymy w body, na szybkości, już bardzo szybko podejrzyjmy sobie tego naszego diva, root, który jest naszym głównym divem. Tu mamy app, tu mamy formularz, tu mamy resulta, tak? W nim nic się na razie nie wyświetla, ale wpiszmy jakieś miasto, niech będzie Pruszków. Wyszukaj miasta, no i zobaczmy, -1 dzisiaj w Pruszkowie, nie ma dodatkowego diva, więc nie jest potrzebny. Ok, więc ta pierwsza część, ta aplikacja, mamy ją gotową. Kto chce się bawić dodatkowo, niech się bawi, niech sobie stworzy tam swój klucz własny do tego API, może sobie gdzieś to udostępnić, zrobić tą taką aplikację. Natomiast ja chciałbym jeszcze pokazać właśnie tą jedną rzecz, a mianowicie wpisywanie bez klikania, czyli na bieżąco sprawdzenie i to będzie ostatnia część i tutaj wykorzystamy właśnie cykl życia naszego komponentu i metodę component did update. Zapraszam.